No na pewno jesteśmy szczęśliwi w tym momencie. Mogę powiedzieć, że to był nasz jeden z najlepszych meczy w tej rundzie na koniec. Ale tak jak mówiłem przed meczem, świetne boisko, kibice, atmosfera. Szkoda, że nie było naszych kibiców, bo na pewno było widowisko jeszcze lepsze, ale zespół grał w piłkę, starał się utrzymywać przy piłce, wyprowadzać piłkę od tyłu. Oczywiście mamy atut w postaci Łukasza Stasiaka, gdzie często to wykorzystujemy i już w pierwszej akcji strzelił bramkę. No, zespół gospodarzy szybko wyrównał, ale my konsekwentnie graliśmy swoją piłkę. Przez co strzeliliśmy, czy stworzyliśmy sobie sytuację, po rzucie karnym objęliśmy prowadzenie. No, zespół gospodarzy musiał się otworzyć, przez to masę, masę jeszcze sytuacji mieliśmy, nie wykorzystaliśmy, ale mimo to i tak strzeliliśmy 5 bramek, jesteśmy z tego wyniku zadowoleni, szczęśliwi, że na koniec sezonu mamy pierwsze miejsce.